Julia Roberts była już międzynarodową supergwiazdą i mogła zacząć stawiać warunki. dwadzieścia milionów dolarów albo nici z jej udziału w filmie. I tak w roku dwutysięcznym, mając wówczas trzydzieści trzy lata, Roberts została jako pierwsza w historii kina aktorką, mm, wynagrodzoną za swoją pracę, tak jak wynagradzani są za swoją pracę mężczyźni. Urodziła się w stanie Georgia, w niewielkim miasteczku dwadzieścia pięć kilometrów na północ od Atlanty. Jej rodzice Betty Lou i Walter Grady byli aktorami, występowali w przedstawieniach dla armii, tak zresztą się poznali. Gdy urodziły się dzieci, zaczęli prowadzić w Atlancie warsztaty aktorskie i tak cała trójka rodzeństwa Roberts, czyli Julia, Eric i Lisa, złapali bakcyl, wszyscy zostali aktorami. Po liceum Julia Roberts wyjechała do Nowego Jorku, wygrała jeden casting, później następny. Globalną rozpoznawalność zyskała dokładnie w momencie boomu tabloidów. Miała dwadzieścia jeden lat, gdy wygrała casting do Pretty Woman. Dwa lata później zaręczyła się z Keithem Sutherlandem, by trzy dni przed ceremonią odwołać ślub. W tabloidach zawrzało. Jej relacji z brukową prasą nie poprawił także kolejny miłosny epizod. Pieśniarz country Lyle Lovett, z którym wzięła ślub w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, nie spełniał standardów urody, jakie tabloidy wyznaczyły dla męża takiej supergwiazdy jak Julia Roberts. Zyskał więc w bulwarówkach przydomek Woody Woodpecker, bo długi nos i natapirowana fryzura miały upodabniać go do dzięcioła z popularnej kreskówki. W latach dziewięćdziesiątych oczywiście gwiazdorstwo wciąż jeszcze polegało na tym, że fani nie wiedzieli, a co ważniejsze, nie widzieli do końca wszystkiego. Nie było smartfonów, w każdym razie nie tak dostępnych jak dziś. Nie było więc tych zdjęć obnażających najbardziej prywatne sfery życia. Myślę, że to w dużym stopniu pozwoliło Julii Roberts na dużo odważniejsze decyzje związane z jej życiem osobistym, ale także ekranowym. Nie musiała kultywować jakiegoś wizerunku, który wyznaczył dla niej ten trend, który panował wówczas w kinie. Nie musiała być taka jak filmy, w których występowała, czyli jak bohaterki komedii romantycznych, w których pojawiała się w całej dekadzie lat dziewięćdziesiątych. No i właściwie była kompletnym przeciwieństwem. I właśnie dlatego udało jej się w końcówce lat dziewięćdziesiątych wyjść z tej szufladki, odkleić tą łatkę, którą kino próbowało jej przykleić. Myślę, że nie byłoby Erin Brockovich, gdyby Julia Roberts na wczesnym etapie swojej kariery musiała stale temperować swój łobuzerski charakter, żeby zyskać fanów i followersów.